Jednak te wybory z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. A więc między osiemdziesiątym dziewiątym a dziewięćdziesiątym pierwszym rodzi się nam Trzecia Rzeczpospolita.
A gdyby zapytano albo poproszono profesora Dudka o wskazanie daty, którą można by było zamienić na święto narodowe, to według pana to?
No ja byłbym zdecydowanie za czwartym czerwca, dlatego że to jest moment, w którym miliony Polaków wzięły udział w istocie rzeczy w plebiscycie przeciwko dyktaturze komunistycznej. I żeby była jasność, to nie było tak, że wszyscy, bo była frekwencja nieco ponad sześćdziesiąt procent i pośród tych sześćdziesięciu nieco procent część głosowała jednak za kontynuacją P R L-u, ale jednak w sensie liczby głosów zdecydowana większość głosowała przeciw P R L-owi i to jest faktyczny moment narodzin, nawet jeżeli rzeczywiście te wybory nie były w pełni demokratyczne, no bo do Sejmu nie były, do Senatu były. I tu dały wynik, można powiedzieć, też troszkę zniekształcony ordynacją wyborczą, ale można powiedzieć dziewięćdziesiąt dziewięć do zera dla P R L-u. Dlaczego? Bo dziewięćdziesiąt dziewięć dla kandydatów Komitetu Obywatelskiego Solidarność, a ten jeden, jedyny Henryk Stokłosa, ciężko go uznać za dziedzica P R L-u, choć był kiedyś w P Z P R, to w momencie, kiedy kandydował na senatora, już w P Z P R nie był.
No ale pierwszy kandydat na oli- nowego oligarchę. No to, że się nie stał oligarchą, to inna sprawa.
Dokładnie tak. On był symbolizował, znaczy dla mnie Stokłosa, nie kryje, symbolizował, był takim pierwszym, można powiedzieć, zwiastunem różnych patologicznych, niefajnych procesów, które niestety w trzeciej R P rozkwitły. I w tym sensie wybory czerwcowe są także i pod tym względem bardzo symboliczne.